A, E, I, O, U, E, A, E, I. No cześć, kolejny epizod MasterChefsa. Jesteśmy dzisiaj w kuchni, bo to jest czas na to, aby pokazać coś ciekawego, coś innego, innowacyjnego, co możesz zrobić w kuchni. Teraz wyobraź sobie, że jest taki wieczór, że ty pijesz wino ze swoją dziewczyną. Oglądasz MasterChefsa i ona jeszcze nie wie, że ty masz właśnie w planach fenomenalną tortillę z kurczakiem. Słuchajcie, dzisiaj robimy naprawdę kozacką tortillę i będzie się działo. Dobra, generalnie wydałem w Biedrze 46 zł i to nam starczy na 4 posiłki dla 4 osób. Do dzisiejszego dania będziemy potrzebowali kilka naprawdę bardzo prostych produktów. Najprawdopodobniej masz je w lodówce, tak właściwie do tej quesadilli możesz wrzucić resztki z lodówki, tylko nie mów nikomu. Ja na dzisiaj przygotowałem filet z kury, tu jest około 600 gram, bo lubimy dużo jeść. Także będziemy ją zaraz odtłuszczykowali, potem pokroimy plasterki i na ogień. Wrapy, albo jak inni mówią, placki wieloziarniste. Mogą być małoziarniste. Jakie lubisz, takie kupisz. Musi być ser. Jeden mam redamer, mam edamski, męskiego nie było. Sery, słuchajcie, brałem takie, jakie były tanie. Generalnie dobrze, żeby były w miarę twarde. Papryk kupiłem 4, a tu są dwie papryki. Chodzi o to, żeby były kolorki, żeby było fancy, żeby się chętnie jadło. Co to jest tej? Co tu się wydarzyło? Co to jest? Co to jest? Jak tortilla, to powinienem zrobić guacamole, wziąć awokado, wydłubać je, zmiksować widelcem, dodać trochę lemon juice, dać trochę naturalnego domestosu, czyli napiszcie w komentarzu, co to jest dokładnie, ja to napiszę w opisie. I wtedy powinniśmy uzyskać pyszne guacamole. Ale my nie mieliśmy awokado, ja kupiłem guacamole. No i cebula w kolorze czerwieni, bo sąsiad zazdrości tobie, że masz taką kuchnię hiszpańską, meksykańską w domu, której on nie ma, nie? I to właściwie to wszystko. I na sam koniec, jak już zrobimy, ty wymuskasz i wypieścisz to śmietaną. Nie myli ze śmietanką. Śmietaną 18. Całość będzie dobra, kobieta będzie zadowolona, a ty będziesz najedzony. To co? Bierzemy się do roboty? Pierwej kura.
Jeżeli nie umiesz kroić kury, nie ma sprawy, po prostu pokroj ją w miarę cienko. Jeżeli to będzie cienka kostka, cienki plasterek, cienkie piórko, nieważne. Po prostu pokrój ją cienko z ważnego powodu. Chodzi o to, żeby szybciej przyprawy przeszły i ta tortilla będzie taki swoisty naleśnik, czyli to nie może być taki, wiesz, gruby, jakby ci babka podawała fileta, tylko to musi być takie delikatne, takie subtelne, takie, wiesz, takie kobiece troszkę, takie zmysłowe. I całość wygląda tak. Teraz całość będziemy doprawiali. Sól, pieprz, papryka ostra, wędzona, słodka, w zależności jak lubicie, my damy sól, pieprz, papryka ostra, papryka słodka. I teraz uwaga, mega tip, jeżeli macie, my nie mamy. Kumin. Kumin, gościu, rewelacja. Kumin. Taka petarda. Gościu, kumin w kurę wjeżdża jak hajto na pasy. <laughs> No to co? Przyprawy są, wypada wmieszać, nie? Czyli mieszamy. Aha, słuchajcie, w szafie znalazłem curry, no i trochę dałem. Tak mnie poniosło, uznałem, że będzie w miarę kolorowo. Mieszam to, na chwilę to odstawiam. Ja to odkładam po prostu na blat, bo teraz się biorę za warzywa. Cebula. Może być zwykła, może być czerwona. Ja kupiłem czerwoną, żeby kolorowo fajnie się spinało. Cebulę kroimy w grube piórka, ale jak nie umiesz piórek, kostka, kwadrat, romby też się liczą. Chyba że z geometrii byłeś dobry, to pokroj kółka. Ej, dobra. Napiszcie w komentarzu, jakie macie sposoby na płakanie podczas krojenia cebuli, bo ja płaczę. Ej, a tak serio? Oglądałem Mulan i trochę się wzruszyłem. Dobra, ja nadal płaczę, ale kura się zrobiła. Kurę smażymy krótko, na dużym ogniu, żeby go tylko zamknąć. On ma schować smak w sobie. No dobra, tak serio, to się wzruszyłem, bo jest nas prawie 400 już, także <laughs> dziękuję wam bardzo. Wojtas YouTuber.
Jest duży ogień, czyli dużo dymu. Kura to lubi, bo mięso się zamyka pod wpływem temperatury, a sok jest w środku. Będzie dużo dymu. Otwórz okna i trochę pomachaj. Mięsko się zrobiło, także wrzucam teraz mięso do miseczki. Natomiast na tą samą patelnię z tym samym tłuszczem i sosem z kurczaka wrzucę teraz warzywa. Zaczynamy tak samo od gorącej patelni. Wrzucamy najpierw cebulę. Zależy nam, aby ta cebula się troszkę tak podpaliła, bo wtedy jest prawdziwy flavor. Cebula się przyrumieniła, wrzucam paprykę. Zwróćcie uwagę, że cały czas działam na patelni, której najpierw był kurczak, potem warzywa. Kurczaka zjedliśmy, teraz zdejmujemy warzywa i na tą samą brudną patelnię położymy zaraz placki. Czyli teraz zdejmujemy warzywa i wkładamy je do miski. Pojedynczo. Ja nie chcę, nie chcę. Wyłaź. I teraz tego placka tak na patelnię załadujemy. Teraz będziemy wrzucali nasze dodatki. Czyli najpierw ser, warzywa, mięsko i gra. Jak widzieliście, na jednego placuszka daliśmy sera, daliśmy kurę, daliśmy warzyw i teraz damy drugiego placuszka. W taki sposób. Dobra, będziemy teraz to przekładać na drugą stronę. Taką quesadilkę jest trudno, więc patelnię wrzucimy na talerz, a potem zrobimy tak. Gotowi? Cyk! Grande finale, fantastyczna tortilla Wojtasa u Ciebie na talerzu, słuchaj. I patrz to, jak to biorę kawałek tego. Normalnie jak wiking to jem, tam się w ogóle... Posmak ziół, kolendry. Nie mówcie domestos. Posmak kolendry, tego sera i tego soku z cytryny daje taki świeży posmak i ta śmietana, która wszystko łagodzi. Delicious. Ej, 15 minut masz to w domu, to fajnie wygląda i się polansujesz. Pyszna. Zapraszam Was na naszego fanpage'a, bo jest nowy fanpage MasterScheffs. Chcesz pokazać, czy Ci się podoba? Napisz. Jesteśmy otwarci na każdą interakcję z naszymi widzami, bo odcinek tworzymy razem, także czekamy na Ciebie w komentarzach. Fajnie, że jesteście. Cześć!